W naszym terenowym studiu nad Jeziorem Wielkim Skępem przewijało się już kilkoro gości tutaj na naszej kanapie, ale teraz, drodzy Państwo, razem ze mną, ja bym powiedział, organ nadzorczy tego, co tutaj, co się dzieje, czyli Otwartych Mistrzostw Polski Ratowników Wodnych w Kwalifikowanej Pierwszej Pomocy. Ze mną jest Maciej Banachowski, prezes WOPR Województwa Kujawsko-Pomorskiego oraz Marcin Makowski, prezes Lipnowskiego Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego.
Witam Państwa.
Dzień dobry.
Również witam.
Panowie, no już mamy godzinę prawie 16, już większość tych scenariuszy, tych konkurencji, które dzisiaj czekają na zawodników za nami. Bo powiedzmy, że jesteśmy na półmetku mistrzostw. Jak wasze wrażenia, jak wasze odczucia? Może Maciek, zaczniemy od Ciebie.
Ja chciałbym na wstępie od razu przeprosić za mój głos, mam zapalenie krtani. Przede wszystkim powiem tak, konkurencje są bardzo wymagane od zawodników takiej dużej umiejętności udzielania tej kwalifikowanej pierwszej pomocy. To, co w tym roku się dzieje, czyli podczas tej trzeciej edycji, to można powiedzieć, że to rzeczywiście są naprawdę grube mistrzostwa, tak? Mamy fajne, mocne konkurencje, które wymagają od ludzi, od zawodników bardzo dużej wiedzy na temat typowo kwalifikowanej pierwszej pomocy, jak i również kwestii związanej z ratownictwem wodnym. Więc tu można powiedzieć, że z roku na rok nasze mistrzostwa idą o stopień wyżej, czyli cały czas podnosimy ten stopień, aby ten poziom naprawdę był bardzo wysoki. Cieszymy się, że coraz więcej mamy zainteresowania właśnie przyjazdem na nasze mistrzostwa wszystkich jednostek, no można powiedzieć jednostek z regionu nie tylko kujawsko-pomorskiego, ale z całego kraju.
Tu Maciek powiedział, że konkurencje są bardzo wymagające, ja również bym dodał do tego, że są bardzo widowiskowe, tak? Tak jak konkurencja ze śmigłowcem, naprawdę mega konkurencja.
No myślę, że to było duże zaskoczenie dla zawodników.
Mega konkurencja, duże zaskoczenie dla zawodników, a jeszcze możliwość przelecenia się tym śmigłowcem wojskowym, to naprawdę był no, mega, mega wielka sprawa.
Świetnie. Tutaj ja myślę, Maciek, właśnie mówiłeś o tym, że jest duże przedsięwzięcie, coraz większe i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale to przedsięwzięcie, tak duże przedsięwzięcie, w którym zaangażowane jest, no myślę, że ponad setka osób, spokojnie myślę, że ponad, nawet chciałem powiedzieć, że około 200, więc jak najbardziej, myśląc o samych pozorantach chociażby, masa ludzi.
No blisko 300.
Myślę, że gdyby nie dobra współpraca organów takich właśnie jak WOPR Województwa Kujawsko-Pomorskiego, jak Lipnowskie WOPR, jak samorządy, jak nasi patroni, nasi partnerzy, To chyba myślę, że moglibyśmy co najwyżej zrobić jakieś małe manewry i jednodniowe. <laughs>
Może tak, my zaczynaliśmy od manewrów i tutaj ze względu na to, że zauważyliśmy potencjał tutaj, nie tylko potencjał jako, nie chwaląc się tutaj jako jednostki, które to organizują, ale potencjał właśnie w tym miejscu, gdzie jesteśmy obecnie, czyli Skępę, nad Jeziorem Wielkim Skępskim, ale też tutaj warto powiedzieć, że dzięki właśnie zaangażowaniu jednostek, pozoracji, jeżeli chodzi o pozorację pozorantów, to dzięki nim możemy zrobić naprawdę wysoki poziom tych mistrzostw. Jeżeli chodzi o kwestię współpracy, to można powiedzieć, że no też tutaj się nie chwaląc, że jeżeli chodzi o WOPR województwa kujawsko-pomorskiego, który zrzesza wszystkie jednostki WOPR, przede wszystkim podmioty uprawnione do wykonywania ratownictwa wodnego, no jesteśmy jedną wielką rodzinę. Każdy tutaj nawzajem się wspiera. Jeżeli nie tylko chodzi o mistrzostwa, ale nawet jeżeli chodzi o działania ratownicze, poszukiwawcze w każdym zakątku naszego regionu kujawsko-pomorskiego wspieramy się nawzajem. I tak samo jeżeli chodzi o mistrzostwa, nawzajem wspieramy, aby ta organizacja była naprawdę na wysokim poziomie. Więc jeżeli chodzi też o kwestie związane z patronatami, z kwestią wsparcia innych firm, to tutaj można zobaczyć, jakie to są firmy. Naprawdę to są firmy z najwyższej półki, jeżeli chodzi o kwestię ratownictwa wodnego, sprzętu do kwalifikowanej pierwszej pomocy, sprzętu do symulacji, jak i sprzętu typowo do kwalifikowanej pierwszej pomocy. Więc można tu powiedzieć, że te wsparcie nie tylko zauważane jest w naszym regionie, ale przede wszystkim też wsparcie z całego kraju, jeżeli chodzi o firmy, które zauważyły potencjał, który rzeczywiście jest w tych mistrzostwach.
Zanim Marcin jeszcze, jak rozmawiałem z Michałem Żyłą z firmy Laerdal Polska, zapytałem, skoro jesteście światowym potentatem w tym szkoleniu z zakresu medycyny, to skąd wy się wzięliście w takim małym powiecie lipnowskim? Na tle oczywiście mówimy całego świata. On mówi, no jesteśmy tam, gdzie takie rzeczy się dzieją po to, żeby praktykować i żeby wspierać takie wydarzenia.
No to cieszy, to cieszy.
Jasne, okej. Marcin, coś dodać na temat tego wsparcia?
No tu Maciek mówił <clears throat> o firmach, które nas wspierają, no ale takimi najważniejszymi w zasadzie tutaj instytucjami i samorządami to jest województwo kujawsko-pomorskie na czele z panem marszałkiem Piotrem Całbeckim i powiat lipnowski na czele z panem starostą Krzysztofem Baranowskim. Bez ich wsparcia w zasadzie ta impreza byłaby, no myślę, że bardzo, bardzo trudna do realizacji, tak? Wsparcie finansowe, wsparcie bazowe, lokalowe, to jest naprawdę, bez tego się, no nie jesteśmy w stanie zrobić tak dużej imprezy.
Myślę, że ta impreza już się wpisała w kalendarz Kujawsko-Pomorskiego województwa, więc tutaj ogromne wsparcie, tak jak Marcin powiedział, no to jest naprawdę bardzo, bardzo duża zasługa właśnie.
Znaczy na pewno tutaj przez to, że rzeczywiście impreza jest na wysokim poziomie, To te firmy też, no, sięgamy po firmy, po instytucje z najwyższej półki, tak?
Bo już możemy po prostu.
Tak, tak. I rzeczywiście raz, że przyciąga to zespoły, no bo widzą, że są to rzeczywiście, no jeżeli ufają nam najlepsze marki w Polsce, no to warto po prostu na takie zawody przyjechać.
Maćku, jesteś na co dzień ratownikiem medycznym. Rozmawiałem tutaj chociażby wczoraj z Andrzejem Kmieciakiem i chyba, jeśli dobrze pamiętam, tak, z doktorem nauk medycznych Przemysławem Paciorkiem, konsultantem wojewódzkim, tak, też o tym na pewno rozmawialiśmy i to jemu przede wszystkim zadałem to pytanie. I zresztą dzisiaj chociażby też doktorowi nauk medycznych Markowi Dąbrowskiemu, przepraszam, zadałem również to samo pytanie. I chciałbym z twojej perspektywy, wiem, że jako prezes, domyślam się odpowiedzi, jako prezes wojewódzkiego WOPR-u, jak ważny wpływ na rozwój medycyny ratunkowej mają jednostki wodnego ochotniczego pogotowia ratunkowego?
No, bardzo wielkie. Tu jest, można powiedzieć, takim w niektórych kwestiach one, że tak powiem, pierwsze ogniwo są, jeżeli chodzi o udzielanie tej pierwszej pomocy. Jednostki, czyli podmioty uprawnione do wykonywania ratownictwa wodnego, tutaj patrz, WOPR, wszystkie jednostki, które są wpisane jako jednostki współpracujące z Państwowym Ratownictwem Medycznym, przeważnie, jeżeli chodzi o wypadki nad wodą, są pierwsi u tego poszkodowanego. Więc tutaj, można powiedzieć, odgrywają już tę najważniejszą rolę, jeżeli chodzi o kwestię udzielania tej pierwszej pomocy, no i przekazaniu tutaj zespołowi ratownictwa medycznemu. I my tutaj właśnie stawiamy, aby ten poziom kwalifikowanej pierwszej pomocy był bardzo wysoki. Ja powiem szczerze, jako ratownik medyczny naprawdę bardzo mam ogromną satysfakcję, patrząc właśnie na tych zawodników, w jakim stopniu oni udzielają tej kwalifikowanej pierwszej pomocy, bo ja wiem, że jak przyjadę jako ratownik, jako pracujący na zespole ratownika medycznego, wiedząc, że tu są ratownicy, którzy naprawdę profesjonalnie zabezpieczą mi poszkodowanego i przekażą z odpowiednią wiedzą i informacją, co temu poszkodowanemu dolega i z czym ewentualnie muszę ewentualnie wiedzieć, co mu w dalszej kolejności już tej medycyny, tej zaawansowanej pomóc. Naprawdę to jest bardzo zadowalające i cieszę się, że akurat kwalifikowana pierwsza pomoc idzie w tym kierunku, bo można powiedzieć, że Marcin tu chyba się ze mną zgodzi, że kwalifikowana pierwsza pomoc będzie głównym takim prymem jako kujawsko-pomorskie, no bo mistrzostwa, no już jest, można powiedzieć, mamy Mistrzostwa Polski Ratowników Wodnych w kwalifikowanej pierwszej pomocy.
No już jest.
Ja powiem tak, no od jakiegoś czasu zaobserwowałem, i to przed mistrzostwami, że ta kwalifikowana pierwsza pomoc w jakimś sensie kulała, tak? Niektórzy podchodzili do tego bardzo profesjonalnie, mówię tu o ratownikach wodnych, że chcieli rzeczywiście się dużo nauczyć, bo wiadomo, no, okres wakacyjny przychodzi, my tej pracy mamy w okresie wakacyjnym bardzo dużo, no ale tu nie chodzi o to, tylko okres wakacyjny, jako podmioty działamy całorocznie, całodobowe, więc tu ta wiedza powinna być, że tak powiem, całorocznie i całodobowo też, jeżeli chodzi o ratowników wodnych.
Niektórzy podchodzili do tego mniej profesjonalnie, po prostu chcieli tylko kwita, a tu widzimy, że tych ratowników z roku na rok jest coraz więcej. Czyli widzimy, że chcą tej wiedzy naprawdę dużo.
Tu fajnie, jeszcze warto dodać, że wracając do mistrzostw, warto dodać, że <clears throat> fajnie realizuje się z roku na rok ta misja mistrzostw, gdzie rzeczywiście wzrasta ten poziom udzielanej kwalifikowanej pierwszej pomocy. To był jeden z celów mistrzostw, żeby po prostu to rosło, wkraczało na coraz wyższe poziomy, na coraz lepsza jakość, coraz lepsza współpraca ratowników i to rzeczywiście ta misja widać z roku na rok coraz bardziej się realizuje. Także to jest na pewno motywujące do dalszego działania.
Mhm. Tak, żeby już nie nadwyrężać, Maciek, twojej krtani, twojego gardła, to tak ku końcowi. Wczoraj rozmawiałem z każdym z prelegentów, dzisiaj rozmawiałem właśnie z Markiem Dąbrowskim czy z Michałem Żyłą i w każdej z tych rozmów na temat właśnie medycyny ratunkowej, na temat mistrzostw, na temat kwalifikowanej pierwszej pomocy, tak, wychodził taki wniosek, że jak ważna w tym wszystkim jest praktyka. Jak to jest istotne na każdym szczeblu. No, wy ratownicy medyczni macie to powiedzmy na co dzień, ale ratownicy kwalifikowanej pierwszej pomocy chociażby, no jednak jak ważne to jest właśnie, wczoraj pamiętam rozmowę z Marią Adamczyk z Polskiej Rady Resuscytacji, przepraszam, która powiedziała, że wiele razy spotyka się z ludźmi, którzy mówią, a ja to umiem, ja umiem uciskać i nagle wychodzi na fantomie 60% na przykład, prawda?
Bo rzeczywiście tutaj, no, rzeczywiście dużo się wie, dużo się umie, ale w sytuacji kryzysowej, w sytuacji, gdzie dochodzą emocje, gdzie dochodzą, tak jak tu na scenkach, fajna charakteryzacja, jakieś efekty pirotechniczne, no nie wiem, osoby, które naprawdę fajnie
Jakaś adrenalina chociażby, nie?
No dodatkowo stres, tak, tutaj odgrywa też.
odgrywają swoje role, no to zaczyna się wtedy problem dopiero, tak? Bo nie ma tego automatyzmu w działaniu, zaczynają się błędy, po to te mistrzostwa, po to te, bo wiadomo, przecież Maciek no na pewno potwierdzi, wiem jak chłopacy z naszej jednostki, nasza drużyna, to są miesiące przygotowań, więc to też jest taka wartość dodana. To nie jest tylko to, co widzimy na mistrzostwach, to jest tylko taka, można powiedzieć, zwieńczenie tych miesięcy przygotowań, a to wszystko wpływa później na jakość udzielanej tej kwalifikowanej pierwszej pomocy.
Dokładnie, tak jak Marcin powiedział, no to kwestia.
No ja powiem szczerze właśnie, to też mówiłem właśnie, czy wczoraj Marii Adamczyk, czy tutaj dzisiaj z Markiem Dąbrowskim rozmawiając, ja w tym roku zrobiłem właśnie kurs kwalifikowanej pierwszej pomocy, dosłownie 2 miesiące temu. No i idąc na ten kurs, teoretycznej wiedzy miałem bardzo dużo, bo chociażby będąc u Was z ratownikami naszej jednostki na profilaktykach, czy na różnych właśnie, czy chociażby na mistrzostwach, miałem okazję to widzieć, więc dużo tej praktyki było. No i jeżeli chodzi o chociażby RKO, okej, wiedziałem jak to teoretycznie zrobić, ale gdy podszedłem pierwszy raz do Fantoma, to przypomniało mi się, że ja ostatni raz wciskałem Fantoma 15 lat temu na przysposobieniu obronnym.
Ale wiesz co, tu jest bardzo ważną rzecz, też trzeba powiedzieć, bo jak sam zauważyłeś, ukończyłeś teraz szkolenie kwalifikowanej pierwszej pomocy. Ratownicy mają po 3 latach, że tak powiem, recertyfikację, czyli dopiero po 3 latach podchodzą, czyli można powiedzieć, odnawiają swoją wiedzę.
Mhm.
Jeżeli chodzi o mistrzostwa, to zobacz, co roku oni odnawiają tą wiedzę. Oni cały czas są w biegu, tak, muszą się przygotowywać.
Oczywiście.
To nie tylko, że oni przyjeżdżają na te mistrzostwa, oni do tych mistrzostw, jak Marcin powiedział, przygotowują się już od dłuższego, dłuższego czasu. Więc my, że tak powiem, dajemy możliwość, żeby oni byli cały czas w ciągu. Cały czas tą wiedzę, cały czas praktykowali, cały czas nabywali. I tak jak powiedziałeś, praktyka jest bardzo ważna. Ja też tutaj namawiam wszystkie osoby, jak skończą kwalifikowaną pierwszą pomoc, to nie powinni się czuć, że oni już mają taką wiedzę wystarczającą, że już nie muszą inne kursy robić.
Znaczy może jeszcze...
Jako ratownik medyczny, przepraszam Marcin, jako ratownik medyczny, to, że jestem ratownikiem medycznym, mam tytuł ratownika medycznego, nie zwalnia mnie z tego, żeby cały czas doskonalić swoją wiedzę i umiejętności. Więc na bieżąco cały czas też jeżdżę na szkolenia i cały czas pogłębiam tą wiedzę i tak samo namawiam wszystkich ratowników wodnych. Słuchajcie, nadrabiajcie nie tylko kwalifikowana pierwsza pomoc, ale różne kursy. Oczywiście tutaj wybrać te, które mają naprawdę dużą wiedzę merytoryczną i dużą, nastawiają się na dużą praktykę, aby ewentualnie doskonalić swoje umiejętności. Namawiam, aby też przyjeżdżać na mistrzostwa, bo nie tylko chodzi tutaj, żeby wygrać, ale sprawdzić swoje umiejętności. Ja też tutaj namawiam wszystkich ratowników, którzy startują. Słuchaj, najważniejsze jest to, że ty przyjechałeś tutaj i sprawdzić swoje umiejętności i swoją wiedzę. Przed sezonem, nie tylko akurat tutaj mamy przed sezonem wakacyjnym, ale całego roku swojej działalności. Więc tutaj bardzo ważna rzecz, żeby nawet te mistrzostwa cały czas nakręcają ratownika.
Oczywiście.
Ja myślę jeszcze, jeżeli mogę dodać do tego, co Maciek powiedział, myślę, że Maciek potwierdzi jako fachowiec.
Pamiętam,
Myślę, że kurs kwalifikowanej pierwszej pomocy jest dosyć mocno jakby upchany, tak? Jest tam bardzo dużo rzeczy, które trzeba przekazać, a rzeczywiście tych godzin, ile by nie było, można powiedzieć, to byłoby za mało, tak?
to fakt. To prawda, to prawda.
I tutaj właśnie to świadczy, ta praktyka, którą po kursie należy jakby ćwiczyć, trenować, te umiejętności, które gdzieś tam na kursie zostały nam przekazane, ale nie zawsze do końca można w pełni, po prostu no, ramy kursu nie zapewniają pewnych możliwości, które właśnie trzeba ćwiczyć dodatkowo, żeby rzeczywiście udzielać tej pierwszej pomocy, tak jak tutaj zawodnicy, tak jak tu drużyny.
Wykorzystać.
Jasne, no ja jak odebrałem swoje zaświadczenie o ukończeniu kursu i tak w myślach sobie powiedziałem, no to jeszcze masa roboty przed tobą. Ale tak jak właśnie powiedzieliśmy, no reasumując, no ta praktyka jest mega ważna i mamy nadzieję, że w przyszłym roku również będziemy mogli się tu spotkać po to, aby ratownicy z całej Polski mogli ćwiczyć, ćwiczyć i jeszcze raz ćwiczyć. Bardzo dziękuję panowie za rozmowę.
Dziękujemy.
Moimi gośćmi byli Maciej Banachowski, prezes WOPR województwa kujawsko-pomorskiego oraz Marcin Makowski, prezes Lipnowskiego WOPR. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.